Cześć, witam Was serdecznie ponownie na moim kanale, chociaż dzisiaj film na zielono, jak widać za mną zresztą. No i tak nie do końca planowany, bo jest już po 22 godzinie, a ja jutro mam cały dzień zajęty, ale przyszła do mnie dzisiaj paczka, dlatego mimo, że planowałam najpierw plant tour po swoich roślinach, no albo tam może nawet jeszcze innego rodzaju filmy, no to wiecie, no nie może czekać, nie może czekać ta paczka. Muszę ją wyjąć, <laughs> żeby tam mi się coś nie zadziało. Zresztą jestem bardzo ciekawa, jak wygląda roślinka, którą zamówiłam. Jest to tylko jedna roślinka. Zamówiłam ją z Allegro. Jest to jako sprzedawca Ziarenko, Gliwice, coś takiego. I ten sprzedawca ma dużo sansewierii. I właśnie dzisiaj przyszła do mnie sansewieria, którą chciałam od dawna już mieć. Nie wiem, czy ona jeszcze jest kolekcjonerska. No na pewno nie jest najtańsza jeszcze z tych sansewierii, no ale już ta cena nie jest taka szokująca. W każdym bądź razie jest to jeden kwiatek, a pudło jest takie. Więc jestem sama ciekawa, <laughs> jak została zapakowana i jak wygląda. Niepokoi mnie to o tyle, że ja nie przepadam za zakupami online akurat kwiatów. Mam z tym takie sobie doświadczenia, zwłaszcza z Sansewierią, którą zamówiłam w podobnym okresie kiedyś i przyszła do mnie totalna sieczka, więc jestem bardzo ciekawa, czy ona będzie wyglądała dobrze. No jednak swoje kosztowała. No, taka, nie wiem, czy ktoś się może domyśla, o jaką Sansewierię może mi chodzić, ale jest to jedna z takich dziwniejszych Sansewierii, zwłaszcza pod kątem koloru. No dobra, otwieramy. Tu nic nie będzie chyba widać za bardzo, ale może skierujemy trochę niżej. Nie będzie nie widać. No, napakowany w folii, jak to zawsze, jest heatpack, który jest zimny. Najgorzej, że to miało przyjść wczoraj, a przyszło dopiero dzisiaj po godzinie 15. No, a dzisiejsza noc, no to była taka sobie. Przynajmniej u mnie na Podlasiu. O matko boska. No, troszkę się tego bałam, że to nie jest taki dokładnie układ, jak powinien być. Ale jest coś. Dobra, nie będę wyjmowała tych śmieci. One niech sobie tutaj wracają.
No i dobra, jestem tutaj i wracam do poziomu wyższego. <laughs> Stawiam. No, zobaczymy. Chwila prawdy. Czy to był dobry pomysł, że ja w ogóle wróciłam do zamawiania internetowego. Pakowana na razie jest w ten sposób, tak? Jest jakiś patyczek zabezpieczający. Mam nadzieję, że się nie połamała nic. No tak bardzo. No. Coś tam jest. Zobaczymy. Jakieś te większe liście. No, oczywiście czubki to są niestety. Ale tutaj to chyba nie wygląda źle. Chyba. Zobaczymy. Zobaczymy. Od tego zakupu uzależniam swoje dalsze zakupy akurat u tego sprzedawcy. Być może. Bo jeszcze jedna Sansevieria chodzi mi po głowie, którą bardzo bym chciała mieć. To też nie jest jakaś już tamtego, ale też chyba taka, no nie aż taka dostępna gdzieś tam. Już mi się coś wyłania, a nie wiem, czy jeszcze u Was nic nie widać. Matko jedyna, jak to jest zapakowane. Już pewnie widzicie. Jesteście w stanie odgadnąć, co to za Sansevieria? Wygląda nieźle na razie. Nie widzę jakiejś większej masakry. No kolor jest przedziwny. Przedziwny. Ale ja chciałam właśnie umieć. No. Matko, jak to jest zapakowane, żeby tego nie połamać. Chociaż już widzę, że jeden liść ze środka jest połamany. Tutaj są jakieś suche. No. No zobaczymy. Ja do końca będę z tego zadowolona.
Myślę, że już widać, co to jest za Sansevieria. Jeżeli ktoś się takimi kwiatkami akurat interesuje, no roślinkami, tak, bardziej niż kwiatkami. Chociaż Sansevierie podobno też kwitną. Więc, o, dobra. No, generalnie chyba uważam, że nie najgorzej było to zapakowane. Za dużo ziemi ani niczego mi tu nie wypadło. Trochę mnie martwi, że jest mokra. Trochę mnie to martwi. No tak wygląda doniczka. Doniczka jest spora, ale jest mokra jak diabli. To dla Sansevierii nie jest zbyt dobre. Zwłaszcza w zimie. Czy ja jestem zadowolona? Sama nie wiem. Jutro chyba na spokojnie, jak jeszcze ją obejrzę. Ale zobaczcie, nie, tak no, na pierwszy rzut oka nie wygląda źle. Jest jedna sadzoneczka taka duża, duże liście. Tutaj właściwie są chyba z trzy sadzonki. Jedna ta rozłożysta, jedna to jest chyba taka ta młodsza, młodszy przyrost. O, te są jakie grube liście. Matko, fajne są. <sighs> Nie no, wygląda fajnie. Też myślałam, że będzie bardziej taka w górę, tak jak te liście tutaj wystające dwa. Właśnie to jest z jakiegoś tam oddzielnego miejsca. A ona jest taka rozłożysta. Ale liście ma, no niektóre to takie ma grube. Naprawdę. Bardzo fajnie to wygląda. Jeszcze będę musiała się oswoić z nią. Stawię może, żeby gdzieś tutaj stała niedaleko. No bo już nagrywam te parę minut. To nie będę Was nudzić tym jednym kwiatkiem. Ale pokażę Wam jeszcze ostatnie takie moje zdobycze. Na pewno wiecie, bo to już chyba trzeci raz i to całkiem niedawno, pojawiły się Sansevieria Silver Princess w Lidlu. Ja kupiłam je nie teraz w tym rzucie, bo to chyba z tydzień temu gdzieś mi się obiło, że chyba były znowu. Ale przyznam, że je bardzo lubię. Na tyle, że kupiłam kolejne dwie doniczki, bo mam z takiego pierwszego rzutu jedną. Kiedyś Wam pokażę, jaka jest różnica między tymi. No ta jest fajna, bo ma takie dużo młodych przyrostów.
Już akurat pokazuję tą chyba brzydszą. Ta mi się fajnie udała. Jest rzeczywiście fajna, duża. I te młode listki są rzeczywiście takie jaśniutkie, bardzo fajne. Polecam właśnie te z Lidla, bo one są tanie. Bo one kosztują chyba około 25 zł. Akurat te dwie to ja kupiłam poprzednio, była taka jeszcze promocja, że druga za 50%. Więc one mi jeszcze chyba po 18 zł wyszły. One naprawdę bardzo wdzięcznie rosną. No ta z poprzedniego rzutu to jak nowe liście mi puszczała, to takie jeszcze wyższe są, fajne. Naprawdę. Silver Princess. No, chociaż widziałam już ją nawet, tylko że w takich dziwnych, dużych doniczkach, prawie za 70 zł w Biedronce. Ale to jakiś taki dziwny rzut był takich Sansevierii. Dlatego, no tutaj mogę powiedzieć, jeśli nie macie, a jeszcze być może możecie dostać w Lidlu, to polecam, bo są naprawdę piękne. To są moje takie ostatnie Sansevierie. Chociaż kupiłam jeszcze ostatnio jedną, no to akurat taką najzwyczajniejszą, których właściwie pełno było, ale spodobała mi się. Mam jedną doniczkę, no i pomyślałam sobie, że będę miała jeszcze jedną. To jest najzwyklejsza Superba. No ona też była tak ładnie, taki dość duża sadzonka. Dużo tych listeczków takich ładnie przebarwionych na takie żółto-białe. No to tak, też takim ładnym nawet też przyrostem. I ja ją kupiłam, ona była tylko jedna, nie wiem, czy była wcześniejsza dostawa, czy było więcej tego, czy nie. No ja tak trafiłam, ona była za 25 zł. Ja nie mówię oczywiście 24,99 czy 90, już nie pamiętam, już tak będę wam zaokrąglać, bo nie pamiętam. No i tak jakoś mnie urzekła, no, że kupiłam. Zresztą ostatnio właśnie na te różnego rodzaju sansewierie się przerzucam, bo chyba jestem już trochę zmęczona filodendronami, naprawdę. Już mnie trochę denerwują i tam w jaki sposób rosną i co tam się z nimi dzieje. O tym powiem kiedy indziej. O, jeszcze już parę minut jeszcze mamy. To pokażę Wam, no najzwyklejszą, taką wszyscy znacie, ale też ją kupiłam ostatnio w Biedronce. To jest taka cylindryca, paluchy taki, nie wiem konkretnie jaki rodzaj, bo to po prostu nie jest to określone, bo ich kilka jest rodzajów. Ona też mi się spodobała, też była w jakiejś przecenie. W ogóle to, że przeceny teraz na rośliny są w Biedronce, to też jest fajna sprawa, bo wcześniej tego nigdy nie było. W Lidlu to już kupowałam takie z przeceny, ale na Biedronka to teraz mnie zaskakuje. I ta taka fajna doniczka, to jest doniczka 10,5. Ona w Biedronce była wyjściowo około 30 zł. Ja kupiłam ją za 15, a gdzieś mi się przebiła, tylko że tak się śpieszyłam, poleciałam i żałowałam później, że nie kupiłam jeszcze jednej, że była nawet za 9 zł.
Więc naprawdę super, bo ona jest naprawdę całkiem spora. Zobaczcie, jednak to tak może nie tego, ale fajne. Ja akurat mam już taką, ale nie taką samą na zasadzie, że mam dużo takie drobniejsze te liście. Więc jest inna w mojej kolekcji. No i jeszcze taki z takich promocji biedronkowych ostatnich. Ja się znęcam nad tymi kwiatami ostatnio, bo całkowicie nie mam czasu ich poprzesadzać. I tak one stoją, stoją, czekają na lepsze czasy, ale jutro już muszę się za to zabrać, bo chyba nie doczekają. Kupiłam aloesy, tak. Takie te klasyczne, ale nie nasze, bo taki nasz babciny to też mam. I to tak mi wyrósł, że po prostu na metr prawie w bardzo krótkim czasie. Ale to są te takie aloesy, też są lecznicze, ale to aloe vera czy jakoś tak. Więc no takie doniczki kupiłam. Dlaczego? Były po 3 złote <laughs> za sztukę. Więc oceniłam, że akurat takich nie mam. Tak mi się spodobały. Jakie to grubaśne są liście. Jakie to są fajne, grubaśne liście. A że dlaczego nie? Bo ja chyba rzeczywiście zaczynam się przerzucać na te rośliny, które, wiecie, są żelazne i nie łapią różnych innych świństw, bo już mnie to trochę męczy. Więc takie moje jeszcze zakupy. No i też jeszcze wcześniejsze zakupy, ale tutaj to już chyba się naprawdę bardzo znęcałam. Boże, to naprawdę tyle czasu nie mam jak tego przesadzić. I to są no, zwykłe grubosze. Ale też kupiłam je wtedy w promocji, jak była druga za 50%, to wzięłam sobie dwa grubosze właśnie tego. To pewnie kojarzycie, bo to są... To się tam jakoś jeszcze inaczej nazywa. Uszy Shreka? Coś takiego. I ten najbardziej klasyczny, ta krasulka taka. No i właśnie tak mi stał, czekał na lepszy czas, no i trochę mi popadało tych listeczków. O, właśnie tak jak teraz. Więc to już jest ostatni dzwonek, żebym się jednak za to zabrała i przesadziła, więc czeka mnie duże przesadzanie, ale mam tyle, tyle, tyle porządków w roślinach do zrobienia, że nie mogę się za to zabrać. Naprawdę. A już jesień i czas troszeczkę się ogarnąć tutaj w tym zakresie. Czy ja Wam coś mogę jeszcze fajnego pokazać na dzisiaj? Chyba nie. Chyba nie. Więc jeszcze raz mogłam rzut oka. Możemy sobie popatrzeć na tą sansewierię. No a właściwie nie powiedziałam, co to jest za sansewieria. <laughs> To jest Sansevieria Kirkii Coppertone, czyli sansewieria w takim nietypowym kolorze, takim brązowym trochę, że ona, jak to się mówi, wygląda tak, jakby <laughs> już była <laughs> na skraju upadku.
Ale ona nie wygląda wcale tak źle. Ja jej nigdy nie widziałam na żywo. I wydawało mi się, że ona jest bardziej brązowa. Naprawdę. Myślałam, że ona jest bardziej brązowa. A ona wcale nie jest taka brązowa. Znaczy, no ma taki odcień brązowy, ale z taką zielenią. Więc wydaje mi się, że całkiem dobrze. No i była ta jedna doniczka, tak? Był ten heatpack i tutaj generalnie mogę powiedzieć, że poza tym, że ona jest bardzo mokra, co mi się mniej podoba, no to z samego zapakowania, bo ona, wiecie, nawet w tym pudełku, jak ja otworzyłam to pudełko, to ona tak leżała bokiem. Ale może i dobrze, tam właściwie była na tyle zabezpieczona tym plastikiem, że jak widzicie, no ona ma tutaj uszkodzenia tych końcówek. No Sansevierii, no niestety, no wiecie, one są takie delikatne, ale tak jak powiedziałam, że miałam kiedyś przygodę z zamawianiem Sansevierii. No taką dość dziwną, bo zobaczyłam jedną odmianę, która mi się bardzo spodobała w sklepie stacjonarnym. Była to zima, sklep był trochę dalej. Ja nie kupiłam wtedy w tym sklepie. Tylko jak przyjechałam do domu, sobie przemyślałam, pomyślałam sobie, że ona taka była śliczna, czemu ja nie kupiłam? Więc zaczęłam szukać w internecie, bo nie chciało mi się jechać <laughs> tak daleko. Jakoś tak się nie wybrałam, bo zimno, śnieg padał i w ogóle, nie? No i znalazłam jeden sklep, który przysłał do mnie, ale ona była tak zmasakrowana, jak do mnie przyszła, że coś strasznego. I to wyszło w ten sposób, że chyba połowę liści albo i więcej to było połamanych lub popękanych w kilku miejscach, więc byłam załamana <laughs> tą przesyłką. Okazało się, że była też mocno zalana i to w takiej ziemi mocno produkcyjnej. No to oczywiście zareklamowałam, tam najpierw miałam dostać drugi egzemplarz, ale dziwnym trafem, albo nie wiem, czy on został wysłany, czy nie, ale w końcu nie wiem, czy to nawet firma kurierska odezwała się do mnie, że oni mi wysłali drugą. Tak, że wysłali drugą, ja się na to zgodziłam, dobrze, niech przyślą drugą. Ale później kurier powiedział, że oni dostarczyli to w jakiś inny adres, a nie na mój. Że to gdzieś zginęło i oni nie wiedzą, gdzie to właściwie trafiło. Więc oni mieli jakby przysłać mi nową i odebrać tamtą. No siłą rzeczy tamta już została. Tylko że jak ja ją zaczęłam po tygodniu, bo to z tydzień mi tam stała w pudle, jak ją wyjęłam, no to wiecie, to tam niewiele z niej już zostało. Chociaż jakieś z dwie sadzonki chyba na kilka się ostały. No, takie były w stanie niegnilnym jeszcze.
I ja ją mam do tej pory, ale ona mi ciągle stoi, jakby w ogóle nie żyje, nie rusza się, taka jaka była uszkodzona, to taka jest, więc wygląda dość marnie. Więc tak się jakby, bo to była z tych Sansevierii Aubrytiana, Lauren, tak, taka żółta. Więc ona rzeczywiście, jak w sklepie ją zobaczyłam, to później tak żałowałam, że jednak w tej sklepie nie kupiłam. No ale dobra, nie mówmy już może, po co mówię o złych doświadczeniach, skoro wydaje mi się, że powinnam zaliczyć to na takim, ale wiecie, no, czuję, że ta doniczka jest bardzo przemoczona. Więc pierwszą rzeczą, jaką jutro zrobię, jak wrócę do domu, a wrócę gdzieś, no, późnym popołudniem, to będę musiała się zabrać za przesadzanie tych roślin na szybko, bo już długo nie pociągną. Długo nie pociągną, mimo że to są żelazne rośliny. No ale tak zaraz tak bardziej, wiecie, na nią patrzę, coraz bardziej mi się podoba w ogóle ten kolor, właśnie ta struktura tych takich grubych liści, bo one są fajne, grube. Jejku. Fajne, no ale no jeszcze takich grubych liści, które rosną tak, ona chyba też i rośnie tak bardziej na boki, ale i w górę. No to ja Wam powiem, że no takiej nie mam. No te liście, co mam, no bo ja jestem rzeczywiście jakoś fanką tych Sansevierii, które są rosnące w górę. Są wysokie. Nie lubię Hani, bo mam jakoś z nią złe doświadczenia. Jakoś ona mi się dziwnie rozrasta, jedna mi też padła, chociaż to akurat może nie jej do końca wina, bo też mi przyszła z jakiegoś sklepu internetowego w takim nie za bardzo fajnym stanie. No i ona trochę się trzymała, trzymała i też padła, więc mówię, jakoś doświadczeń takich dobrych nie mam i Sansevierie przez to, że one są dość kruche, naprawdę. Właśnie wiecie, no jak pouszkadza się te końcóweczki, no to już niewiele można zrobić, one po prostu nie odrosną. Tutaj właściwie każda jest ciepnięta. Nie ma żadnej takiej i to mi się może mniej podoba, no ale wiem, że z tym może być różnie, ale cieszę się, że żaden liść nie jest uszkodzony, nigdzie nie jest pęknięty. No naprawdę była dobrze zabezpieczona, no, ale to jest takie ciężkie, że zobaczymy. No mam nadzieję, że mi tam nic nie... Tutaj wystają mi korzonki i one wyglądają nieźle. Może podlali to przed wysyłką, chociaż to było dość głupie, ale no nie wiem. W każdym bądź razie możecie, jeżeli ktoś zamawiał od tego sprzedawcy, przypominam, Ziarenko Gliwice, to możecie powiedzieć, jak tam się sprawują wasze roślinki, bo on chyba najwięcej Sansevierii ma właśnie. To co, ostatni rzut? Będziemy się żegnać, no tylko muszę iść spać. Jutro muszę z rana wstać i jejku, cały tydzień, cały weekend mam taki. I jutro i pojutrze. Ciężko, ciężko.
Ciężko będzie. Ale następny film to już nagram Wam taki na zielono, gdzie przed moimi porządkami pokażę Wam roślinki, które mam na stanie. Troszeczkę ze mną widać. Trochę opowiem o ich przebojach, jakie z nimi mam. No i będę robiła później właśnie porządki, dlatego chciałabym zrobić taki tour, żebym nawet miała sobie na pamiątkę, jak wyglądał ten mój bałagan, bo teraz naprawdę mam bałagan w roślinach. Muszę je inaczej ustawić, trochę pozmieniam miejsca, mam taki jakiś pomysł na nie, no ale dużo muszę poprzesadzać, bo też i doniczki, i jeszcze mam właśnie sporo kupionych, widzieliście tutaj, bo to nie są wszystkie, które gdzieś tam w międzyczasie kupiłam i jeszcze ziemi nie dostały po zakupie. A wiadomo, że ta ziemia produkcyjna nie jest najlepsza. No tylko, że to akurat te roślinki, tak myślałam, że tam dużo wcześniej przesadzę, tylko mówię, z czasem bardzo mnie krucho ostatnio było. No i doszłam do wniosku, że one jakoś wytrzymają, tak, bo nie były tak bardzo mokre ze sklepu, no ale już się za mocno przesuszyły. <laughs> Zdecydowanie za mocno. Myślę, że to nie jest ostatni mój film na zielono. Nie tylko hafciarskie filmy chciałam na swoim kanale umieszczać, bo rzeczywiście tych roślin mam sporo i trochę tak jakoś wokół nich się kręcę. Bardzo cieszą mnie zakupy tych roślin. Bardziej smucą oczywiście, kiedy coś się z nimi złego dzieje. Ale nie mam już takich jakichś sentymentów. Są teraz na tyle fajne ceny tych roślin, że nie ma chyba sensu już się tak nad nimi trząść. I wiecie, tam, jeżeli coś jej nie pasuje, tak, i nie chce z wami współpracować, no to co zrobicie? No nic, to też trzeba się pozbyć. Ale dlatego może idę w tę Sansewierię, bo one tak, nie no. Ja myślałam, że wiecie, nie polubię Sansewierii, bo to mi się tak ze szkoły kojarzyły te takie wysokie, długie, te zeleniki. Ale w którymś momencie tak przeskoczyło to. I zakochałam się po prostu na maksa. Naprawdę je uwielbiam. No i mogę wam chyba zdradzić, nie zdradzić, że właśnie myślę o kolejnej. Tylko tak pomyślałam sobie, zamówię najpierw jedną, a jak wszystko pójdzie dobrze, to zamówię jeszcze Dragona. Sansevieria Dragon, bo ona też mi się strasznie podoba. To też jest Aubrytiana, więc też inny rodzaj niż te Sansevierie gwinejskie, tak? Jak Superba. Ale ja myślę, że o tym sobie pogadamy jeszcze, jak pokażę Wam wszystkie moje Sansevierie naraz, no bo to myślę, że wtedy można sobie pogadać. Że taka ciekawostka, czy jestem ciekawa, czy wiecie właściwie, kto sprowadził Sansewierię do Europy? Pewnie nie. <laughs> Bo na pewno nie ktoś o nazwisku Sansevieria, tak? Czy Sansevieria. Bo nazwa Sansevierii nie pochodzi od botanika, który sprowadził je, tylko ten botanik nadał nazwę Nazwę, no właśnie nie uwiecznił swojego nazwiska. To jest nazwa na cześć księcia Sansevierii. Czyli tam to był książę, który żył troszeczkę jakoś tam w czasach równoległych z botanikiem, chociaż botanik był jakby urodził się po nim, ale w tamtych czasach była to postać bardzo, no chyba dość głośna. Do naszych czasów to tak nie przetrwały wszystkie materiały o tej osobie, a my możemy właśnie ją jakby ciągle pamiętać, więc uhonorował to, uhonorował, no, to był taki człowiek na swoje czasy, no, który przerastał swoje czasy, tak? Bo to był naukowiec, to był myśliciel wojskowy, właśnie trochę i alchemik. To nie były dla niego <laughs> dobre czasy na życie. No, był osobą bogatą, no bo był w końcu księciem, tak? Księciem. Więc to mu troszeczkę bardziej uchodziło na sucho niż pewnie gdyby był osobą taką biedniejszą, bo wtedy to już pewnie stos by zapłonął. Ale to jest takie ciekawe, że mało kto pewnie, chyba że ktoś się bardzo interesuje, to może wie, jak się nazywał właśnie ten botanik, bo ja też nawet nie pamiętam, oczywiście czytałam o tym, ale nie pamiętam. A ten książę został uwieczniony i <laughs> żyje właśnie w nazwie Sansevieria. To jest ciekawe. No mnie przynajmniej to zaciekawiło, nie wiem jak was. To dziękuję Wam bardzo dzisiaj za uwagę, bo już naprawdę chyba muszę pójść spać, żeby <laughs> mieć siłę jutro jeszcze pójść i trochę się pouczyć. Trochę się pouczyć. I zapraszam na kolejny film na zielono. Do zobaczenia.